Gdy smok atakuje za dnia, nawet zwykły chłop uzbrojony w czarną stal jest w stanie go zabić. Jednak jest smok, który atakuje tylko w nocy, budząc lęk w ludzkim sercu. Jest to władca gwiazd o skrzydłach mieniących się nocnym, bezchmurnym niebem. Tylko on widzi nas, gdy zapada zmrok. Tylko on wie, co zamierzamy uczynić. Tylko on jest w stanie nas pokonać, gdy zapadnie noc. Hejka wszystkim, z tej strony Shiro! W dzisiejszym odcinku chcę wam przedstawić smoki czczone przez ludzi, elfy i pozostałe smocze rasy. No dobra, trochę przesadziłam z tą czcią, jednak rasa ta cieszy się wielkim szacunkiem w praktycznie całym Nairan. Nawet elfy nocy, które nie przepadają za słabymi smokami czy ludźmi, darzą właśnie tą rasę szacunkiem godnym godnego rywala. Ale zacznijmy może od początku, czyli od technikali. W powszechnej mowie nazywane są onyksami. W języku elfów nocy i, i starej smoczej mowie zwane są Videans, co znaczy widzący. Elfy nazywają je panami bądź dziećmi gwiazd. Ludzie nazywają je po prostu nocną śmiercią, zwiastunami śmierci bądź władcami gwiazd. Trochę straszna nazwa, co? <laughs> Są nieco mniejsze od pomruków, jednak tak jak one posiadają podwójne skrzydła. Ich błona skrzydeł jest półprzezroczysta i mieni się błyszczącymi białymi plamkami. Smok ten rozłoży skrzydła, faktycznie przypominają one nocne niebo. Mój przyjaciel nazwał je kiedyś smokami z firankami zamiast skrzydeł. <laughs> Faktycznie raz narysowałam je w taki sposób, że to wyglądało jak firanka, a nie skrzydła. Zaliczane są do smoków typu ognistego. Są szczupłe i wysmukłe. W locie bardziej przypominają węża niż takiego typowego smoka. Zamiast kolcy na grzbiecie posiadają grzywę ciągnącą się od czoła po sam koniuszek ogona, zakończony puchatym pędzelkiem niczym u lwa albo u chińskiego smoka. Ich łuski są w odcieniach czerni, a jak wiadomo nie ma czegoś takiego jak czarna czerń. To oznacza, że ta czerń, którą mają te smoki, może mieć odcienie i refleksy fioletu, granatu, czerwieni. Takie wiecie, nie ma czegoś takiego czarna czerń, więc wszystkie odcienie takie ciemne to są onyksy. <laughs> Ogólnie są to smoki o bardzo ciemnych łuskach, które są niezwykle błyszczące, niczym wyszlifowany onyks. Po prostu są piękne, błyszczące, takie smooth, smooth, tylko nic, tylko przytulać, gładzić i kochać po wsze czasy. Natomiast oczy u tego gatunku są jasne, niemal świetliste. Najczęściej występujące kolory to niebieski, zielony, lazurowy i szary. Rzadziej występują kolory uznawane za ciemne, czyli brązy czy piwne.
Posiadają najchwytniejsze łapy ze wszystkich smoczych ras. Również dość często poruszają się na dwóch łapach, jednak robią to tylko, jednak robią to tylko i wyłącznie wśród swoich. Dla pozostałych ras, z wyjątkiem korali, nieustanne poruszanie się na dwóch łapach jest dziwne i mało wygodne. Plemię to słynie ze swojego umiłowania do błyskotek, nauki i sztuki. Dlatego praktycznie każdy przedstawiciel tej rasy nosi jakieś ozdoby na, nosi jakieś ozdoby na ciele. Kolczyki, naszyjniki, diademy, bransolety. Wiecie, wszystko co się świeci i błyszczy, to dla Onyksa jest y, bardzo fajne. By ich skrzydła błyszczały się jak najpiękniej, nacierają je miką, czyli takim fajnym, błyszczącym proszkiem. Słyną ze swojej świetnie opanowanej techniki obróbki kamienia wszelakiego, od granitu i marmuru po diamenty. Te smoki jako pierwsze wpadły na pomysł pokojowego zjednoczenia wszystkich smoczych plemion. Ostatecznie nie wyszło to tak, jak chciały, ale przynajmniej udało się otworzyć szlaki handlowe i granice przynajmniej u większości ras. Są również twórcami smoczych klas i jako jedne z nielicznych zajmują się badaniami nad smoczym pochodzeniem. Ich mowa rodzima została uznana w smoczym świecie za mowę powszechną. Dobra, cały czas mówię, jakie te smoki są fajne i mądre i w ogóle. To może pora na jakieś wady, co? W porównaniu do pozostałych smoczych ras mają jedne z słabszych łusek. Jest to bardziej skóra niż widoczny rogowaty pancerz. Również ich ogień uznawany jest za najsłabszy w smoczym świecie. Teraz pewnie się zastanawiacie, dlaczego ludzie tak się ich bali, co? Jest to spowodowane długą i zawiłą historią tej rasy w Nairan. W skrócie można uznać, że przez ich wygląd i umiejętności widzenia w ciemności wiele ras uznało je za boskich posłańców. Gdyż matka, zwana również jako Księżyc, jedna z dwóch głównych bogów tego świata, jest przedstawiona właśnie jako długi, czarny, wężowaty smok ze skrzydłami stworzonymi z gwiazd. Jest to wizerunek spropagowany w większości przez same smoki, by ludzie i elfy darzyły je czcią. Jednak jak wyszło, ostatecznie pokazuje ostatnia wielka wojna. Smoki te mają również bardzo wybujałe ego i w wielu przypadkach uważają się za najlepsze ze wszystkich. Uważają się za takie, gdyż po wojnie ognia i lodu to właśnie ich przedstawiciel został wybrany na pierwszego wspólnego smoczego króla. Oraz przez wiele lat utrzymywały, że one wszystkie znają wszelkie tajemnice przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Dopiero od niedawna obecny król Cyryl obalił ten mit, przyznając się publicznie, że od wieków nie urodził się Onyks z umiejętnością widzenia wyraźnej przyszłości.
Smoki te mają ustrój patriarchalny i monarchistyczny. Jednak samice mają równe prawa wobec swoich męskich towarzyszy. Obecnym władcą jest Cyryl, a jego następcami królewna Feba i królewicz Hektor. Ukochana druga połówka Cyryla nosi imię Kalista. Nosi ona tytuł pierwszej damy oraz królowej matki. Oficjalnie nie ma ona żadnej władzy ustawodawczej, jednak król często pyta się o jej zdanie i ceni je sobie bardziej niż słowa Rady Królewskiej. U ras omawianych wcześniej władza jest totalitarna, czyli o wszystkim decyduje władca. Jedynie czasem wspiera się on radą bliskich mu smoków. U onyksów występuje właśnie coś w rodzaju rady, gdzie zasiadają takie smoki jak pierwszy minister wojny, pierwszy minister od spraw miast, minister od spraw handlu, minister hodowli i rolnictwa, pierwszy minister edukacji, starszy nad monetą, strażnik tajemnic, wysoki kapłan, który jest zawsze elfem dnia i mistrz rady, czyli smok z największą władzą. Jedynie słowo króla jest ważniejsze od jego słowa. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, onyksy są inspirowane Grekami tudzież Rzymianami. Ich wyroby garncarskie czy jubilerskie przypominają te noszone w starożytnej Grecji. Również tak wygląda ich architektura. Tak, smoki te mają ciepłe łaźnie, akwedukty, a także mają teatry, amfiteatry. Jedyne, czego nie posiadają i nie popierają, to Kolosea czy Circus Maximus, bo w sumie Circus Maximus byłby trudny w smoczym świecie. Wbrew temu, co było przytoczone na początku, teraźniejsze onyksy brzydzą się niepotrzebną przemocą. Za czasów przed nadejściem magii żyły one w zgodzie z elfami dnia i nocy. Dzieliły się one swoją wiedzą, dzięki czemu te trzy plemiona rozwinęły się najszybciej ze wszystkich pozostałych. Jednak sielanka nie trwała długo, bo nadeszła pierwsza i jedna z najgorszych wojen Nairan, czyli wojna ognia i lodu. Po niej nastały czasy magii, a stosunki pomiędzy elfami i smokami zostały zerwane na zawsze. Mijały lata, a onyksy odizolowały się od wszystkich innych ras, tworząc hermetycznie zamknięte społeczeństwo. Nie licząc tych kilkunastu, co stwierdziło, że trzeba ogarnąć smoki, bo zaraz wybuchnie kolejna wojna i tak oto został wybrany smoczy król, który jako tako otrzymał pozostałe, smok- pozostałe rasy w ryzach. Onyksy dawniej żyły na wyspach teraz zwanymi Jedwabnymi, daleko na zachodnim Nairan. Gdy nadeszła epoka dominacji smoków na świecie, to one właśnie opracowały zaklęcie zmieniające smocze ciało w bardziej mobilne półludzkie. Jednak ludzie wraz z nocnymi elfami wypędzili wszystkie smoki za nieprzebyte góry na wschodnie Nairan.
Onyksy zajęły mały archipelag wysp z klimatem najbardziej przypominającym ten, w jakim żyły wcześniej. Nazwały je Onyksowymi Wyspami. Każda z nich jednak posiada własną nazwę, a największą nazwały Onyksową. A Onyksową nazwali tą, największą, gdzie mieścił się uśpiony czarny wulkan i ich, i ich stolica. Tutaj dam taki mały dopisek od autora. Onyksy często wzywają powierników ognia, by ci uciszyli wulkan, gdy ten zaczyna się wybudzać. Na Onyksowej wyspie znajduje się stolica Onyksów, zwana Treja. Onyksy wybrały tą wyspę też dlatego, że znajdowały się tam złoża tęczowego szkła, które służy im do oświetlania ulic i domów. Minerał ten jest znacznie bezpieczniejszy niż ogień, jednak nie ma go nigdzie indziej niż na Onyksowej wyspie. A smoki te nie za bardzo chcą się nim dzielić z innymi rasami. Jedynie elfy dnia mają dostęp do tego rzadkiego minerału, dzięki któremu oświetlają swoje domki. Mimo wszystko onyksy lubią gościć u siebie praktycznie wszystkie rasy, a także dzielić się z nimi wiedzą. W przeciwieństwie do pozostałych smoczych ras, onyksy nie zaprzestały szkolić się w magii. Jednak ich technika nauki tego ginącego kierunku sprawdza się jedynie w ich przypadku i dla nich samych. No i dla elfów dnia. Również przez brak czarnego kamienia ich magia jest bardzo, ale to bardzo ograniczona i słaba. Zazwyczaj stosowana jest jedynie do zapalenia świeczki bez używania ognia lub podgrzania wody. Wspomniałam o elfach dnia i nocy. Ich temat zasługuje również na osobny film, jednak przytoczę ich historię w takim skrócie. Po wojnie ognia i lodu elfy nocy obraziły się na smoki, a elfy dnia na odwrót zaczęły czcić je niczym bogów. Nocnym kuzynom to się nie podobało, więc nastała schizma między elfami, gdzie elfy dnia odcięły sobie skrzydła na cześć smoków, wykorzystały to pomruki i zaprzęgły elfy dnia do niewolniczej pracy. Po latach męki i dręczenia przez ogniste smoki, elfy te zostały wyzwolone przez onyksy i zamieszkały wraz z nimi na ich wyspach. Pora na mój ukochany segment, czyli typy mistyczne. U onyksów charakteryzuje się jeden taki typ. Są to wieszcze, czyli smoki widzące przyszłość. Jest to dość częste zjawisko. Ustalono, że około dwadzieścia procent onyksów wykluwa się z białymi łuskami na ciele, które mówią o tym, że jest ono w stanie dostrzec przyszłość. Jednak najczęściej sprowadza się to do przewidywania, jaka będzie pogoda nazajutrz. Im smok ma więcej bieli na ciele, tym jego moce są silniejsze. Wieszczami mogącymi widzieć różne wersje przyszłości, dalekiej jak i bliskiej, są posiadaczami gwiazdki na czole. Jednak taki smok nie wykluł się już od ponad trzystu lat.
Na koniec macie smoki bliskie mojemu serduszku, czyli Król Cyryl, Aurora i Cassiopeia. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam na mojego DeviantArta, tam macie różne fajne arty. Zapraszam też na Instagrama, gdzie macie też różne fajne arty. Pamiętajcie, że świat jest otwarty i możecie tworzyć postacie z tych ras, co omawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, który będzie... No właśnie, jedynie onyksowy wieszcz wie kiedy. Do zobaczenia i pa!